Whip, whip, watch me nene. Watch me whip, whip, watch me nene. Cześć, więc dzisiaj mam dla was dzwonienie do widzów. Zgodnie z obietnicą. Muszę wyłączyć internet, bo będę ciągle powiadomienia dostawać i się do was nie dodzwonię. I muszę wam powiedzieć, że prosiliście mnie na mojej grupie, żebym nagrała dzwonienie do widzów, bo jak się was zapytałam, co mam nagrać, to powiedzieliście, że dzwonienie do widzów, więc stwierdziłam, że to jest bardzo dobry pomysł i to nagram. Dzisiaj mnie roznosi, sorry. <laughs> Zaczynamy! Mam nadzieję, że odbierze. Łączy, to już jest dobrze.
Halo?
Hej!
Hej.
Wiesz, kto mówi?
Nicole?
Tak.
O,
Właśnie nagrywam dzwonienie do widzów. Jesteś pierwszą osobą.
o, ale super, to pozdrawiam wszystkich.
No, jakieś pytania masz albo coś?
Tak, czy będziesz na Miss 4?
Miałam być, ale nie wiem, czy mi się uda być. Jest mały problem z tym, żebym tam przyjechała, więc nie obiecuję. Ale
O, to tak mam na imię Nicole, jakbyś nie wiedziała.
wiem, właśnie widzę, jak mi wysłałaś swój numer, to właśnie widziałam, że nazywasz się Nicole i tak stwierdziłam, że jako pierwsza to zadzwonię do mojej imienniczki. <laughs>
To dzięki, że zadzwoniłaś. Pa.
No, nie ma. Teraz dzwonimy do Zuzi. Zuzia jako pierwsza poda swój numer.
Abonent, którego numer wybrałeś, nie przyjmuje połączeń z numerów zastrzeżonych. Jeżeli chcesz się z nim połączyć.
No trudno, niestety. Hej Ola.
Słucham? Halo, tak?
Podawałaś może komuś swój numer ostatnio?
Nicole?
Tak.
Cieszę się, że mogę z tobą rozmawiać.
Też się cieszę. Co u ciebie, co słychać?
A bardzo dobrze, dzisiaj mi lajkłaś na Instagramie coś.
A możliwe, bo przeważnie jak mi ktoś coś skomentuje, albo zrobimy jakiś spam lajków, to lajkuję. No.
Tak, właśnie się ucieszyłam. Bardzo się cieszę, że mogę z tobą rozmawiać.
Też się cieszę. Jak tam Sylwester minął święta?
W porządku, w porządku.
Ale spokojnie, bo słyszę, jak ci głos tak drży.
Tak, bo jestem bardzo zaskoczona. O.
Nie, no przecież podałaś numer, no to przecież po to podawałaś, nie? Żebym zadzwoniła.
No, rozumiem, tak.
No. Jakieś pytania masz?
Tak, mam takie pytanie.
No.
Czy jakbyś jeszcze raz miała założyć kanał, to mogłabyś zrobić to wcześniej, czy później zrobiłabyś to?
No. Zrobiłam to zdecydowanie później. Za wcześnie założyłam kanał według mnie. Założyłabym tak w trzeciej gimnazjum, pierwszej liceum, jakoś tak, ale na pewno nie wcześniej.
Tak, bardzo się cieszę, że mogłam z tobą rozmawiać.
<laughs> Też się cieszę, życzę Ci miłego popołudnia. I dzwonimy teraz do pierwszego chłopaka, do Pawła bodajże. Tak, Pawła.
Chyba mnie nie lubi.
Po sygnale.
Paweł chyba mnie jednak nie lubi. Jeszcze najwyżej spróbuję do niego później zadzwonić. A teraz dzwonimy do Natalii.
Halo?
Natalia?
Tak?
Hej, podawałaś może komuś swój numer?
Nikola?
Tak.
Ojejku, jak super cię słyszeć.
Też się cieszę. Co u ciebie słychać?
A nic, zimno trochę na dworze, śnieg padał.
No, strasznie zimno. Minus chyba 10 dzisiaj jest, nie?
No, coś takiego.
Też u ciebie tyle śniegu nasypało w nocy?
No, u nas mniej niż tam u was, ale też trochę jest.
No. No i masz jakieś pytania, coś?
No, pytań za bardzo nie mam, właśnie nie wymyśliłam, ale no pozdrawiam wszystkich was, ciebie szczególnie.
No to nie. Dziękuję, też cię serdecznie pozdrawiam i życzę ci miłego wieczoru.
No, nawzajem.
Dziękuję, to pa, pa. To kolejną osobę wybieramy. Teraz dzwonimy do Angeliki.
Halo.
Angelika?
Halo.
Angelika?
Nie.
A to chyba pomyłka, to przepraszam.
Nic się nie stało, to jest telefon Marki, nie Angeliki.
Aha, dobra, okej, przepraszam.
Okej, nie ma za co.
Dobrze chyba przepisałam, tak mi się wydaje. Przepisałam dobrze, więc chyba źle podałeś swój numer. A świat, więc chodź, dobro, które masz. Jeremi.
Halo?
Halo, hej, podawałaś może komuś swój numer?
Tak.
No, to co u ciebie słychać?
Nicole?
Tak.
O, cześć.
Hejka, jak tam? Co u ciebie?
No akurat teraz spisuję pracę domową na angielski.
A, no tak, jutro do szkoły.
No.
No to masz jakieś pytania?
No.
Odrabiała swoją pracę, no to cóż, nie będę przeszkadzać. Jeszcze raz dzwonimy do Pawła, który ode mnie nie odbierał. Może teraz będę miała szczęście i odbierze.
Po sygnale nagraj wiadomość.
Mhm. Dzięki. Dzięki, Paweł, dzięki. Dzwonimy do Pauliny. No co jest z wami?
Chwilowo niedostępny.
Dzięki. Naprawdę dziękuję. Dzwonimy do Julki. Mam nadzieję, że ona mnie nie oleje.
Halo?
No, przynajmniej ty mnie nie olałaś.
O, hej, Nicole.
Hejka, poprzednie osoby mnie olewały i nie chciały odebrać.
Ojejku.
Co u ciebie słychać?
No dobrze.
Tak, co?
A u ciebie?
Też, właśnie nagrywam odcinek, więc możesz pozdrowić kogoś?
No, pozdrawiam wszystkich, którzy to oglądają.
<laughs> Jakieś masz pytanka albo coś?
Tak, mam. Będziesz studiować gdzieś za granicą czy gdzieś?
Podejrzewam, że raczej w Polsce będę studiować, bo mój angielski jest trochę słaby, <laughs> jak na zagranicę. Ale w jakim mieście dokładnie, to jeszcze nie mam zielonego pojęcia. Chciałabym na przykład Warszawa, bo bardzo mi się podoba to miasto, ale na 100% jeszcze nie mam planów. Ona przynajmniej odebrała i mnie nie olała, tak jak wy. Wy niektórzy. Nieładnie tak. Kolejna ma muzyka.
Halo?
Halo, no hej.
O hej!
Wiesz, kto dzwoni?
Chyba Nicole, nie?
Chyba zgadłeś.
O Boże, ale super! Ej, no to fajnie, w ogóle pozdrawiam cię. I moja koleżanka też cię pozdrawia, bo jest ze mną.
<laughs> Też was pozdrawiam. Macie jakieś pytania?
Podstawowe takie, czy jest dzisiaj śnieg w ogóle?
Tak, jest śnieg, jeszcze w nocy nasypało tyle tego śniegu, że dzisiaj naprawdę boję się, bo później jak będzie błoto, to nie fajnie.
Tak? A no w sumie tak, ja nie jestem z Warszawy i w sumie tutaj jest tak średnio tego śniegu, ale ważne, że w ogóle trochę ten...
Uwielbiam Warszawę.
Tak? A to super, a często jeździsz czy nie za bardzo?
Słucham?
Często jesteś w Warszawie?
Znaczy wiesz, głównie jak są jakieś eventy czy coś, ale we ferie teraz moje też planuję przyjechać do Warszawy, odwiedzić kolegę, także będę.
Aha, ej, no to super. Fajnie, no Warszawa jest super, ekstra.
No. Widzę, że mój Przemek, mój administrator z grupy, też podał swój numer. Także zadzwonimy do niego.
Halo?
Chciał się wpieprzyć na odcinek, to proszę bardzo.
Pozdrawiam wszystkich widzów Nicole.
Łod.
Dawajcie łapki w górę.
Właśnie, łapki w górę. Dużo powiedziałeś.
Tak, masz super widzów, którzy lajkują i komentują ci filmy.
Tak, dokładnie. Dobra, to dzwonię dalej.
Trzymaj, powodzenia.
<laughs> Dzięki, papa. I dzwonimy do Julki. Mam gorąco już.
Abonent państwa znajduje się w pięciogwiazdkowym hotelu w Dubaju. Rozmowa zostanie przekazana do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Proszę czekać na połączenie. Abonent państwa znajduje się w pięciogwiazdkowym hotelu w Dubaju.
Dobra. Nie mam pytań. I dzwonimy do Kamili. Kamila?
Tak?
Podawałaś może komuś swój numer ostatnio?
A, cześć, Boże, nie spodziewałam się w ogóle.
<laughs> No a jednak.
O matko.
Co u ciebie słychać?
A dobrze, zimno w ogóle, święta były, się skończyły już.
Dokładnie, jak tam Sylwester minął?
A fajnie, fajnie, przyjemnie.
No to dobrze. U ciebie też tak zimno, dużo śniegu?
Znaczy, no, tak w miarę, znaczy no tak, okej, to pozdrawiam wszystkich twoich widzów.
<laughs> Dziękuję.
Tak.
Hej, co tam u ciebie słychać?
Dobrze.
<laughs> Wiesz, kto mówi?
Nie wiem.
A podawałaś może komuś swój numer ostatnio?
Nicole?
Tak?
Ojej, pozdrawiam.
<laughs> Co u ciebie słychać? I dzwonimy do Wiktorii. Nie odbiera.
Halo?
Już myślałam, że nie odbierzesz, bo poprzednie osoby nie odbierały. Hej, wiesz, kto mówi?
Nikola?
Tak.
O Boże święty, ja zapomniałam o tym.
<laughs> No podałaś swój numer wczoraj.
No tak, o Boże, dzięki, że zadzwoniłaś. No to pozdrawiam wszystkich twoich widzów. Tak, słucham?
Hello, co tam?
Kto mówi?
A komuś podawałaś może numer ostatnio?
Tak.
No, tak.
Nikola? O Jezus, a coś na filmik?
Tak, dokładnie tak.
No, ale super, jestem zaskoczona, ja w ogóle nie wiedziałam. I wczoraj komuś podawałam tak numer i <laughs> aż się tak dałam wkręcić. Ale naprawdę to jest na filmik?
No tak, właśnie nagrywam.
To powiedz, że wszystkich pozdrawiam i ciebie też i żeby dużo osób dodawała rysunki na grupie Pandzieniko.
<laughs> Dziękuję. A co u ciebie słychać? I dzwonimy do Olgi, to będzie ostatnia dziewczyna, mam nadzieję, że odbierze.
Halo?
Podawała może pani komuś numer ostatnio?
Tak?
No to wiesz, kto mówi?
Wiem.
Hejka, co tam u ciebie?
A spoko, a u ciebie?
Też właśnie nagrywam odcinek.
Nie, nie wierzę. Że co?
No.
Na YouTubie przed tym masz?
Miałam jeden i tam dobiłam jakoś do 100 subskrypcji i stwierdziłam, że go usuwam, zakładam nowy, no i później ten już miałam, więc...
A, okej. Sobie siedzę z koleżanką i jej bratem.
O, dobrze. To nie będę przeszkadzać.
Nie przeszkadzasz, oczywiście, że nie.
Dobrze, chcesz kogoś pozdrowić albo coś?
Tak, pozdrawiam wszystkie moje koleżanki, bo na pewno ciebie oglądają.
Zuzi, którą teraz siedzę, bo mnie prosi.
Okej, też pozdrawiam.
Dziękuję nawzajem.
No, także życzę Ci miłego wieczoru i miłego jutrzejszego dnia w szkole.
Dziękuję.
No to papa. Olga była ostatnią dziewczyną, do której zadzwoniłam. Szkoda, że nie wszyscy odebrali, ale trudno, jeszcze kilka numerów mam, ale no nie chcę, żeby ten filmik też trwał za długo. Także jeżeli chcecie kolejny odcinek z dzwonieniem do Was, łapki w górę, piszcie w komentarzach, a na pewno taki nagram, żebym też mogła do innych osób zadzwonić i sobie z nimi porozmawiać. A z Wami się już żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru, dnia, nie wiem, w której godzinie to oglądacie. Jeżeli ktoś nie wiedział, gdzie podawać numery, to na fanpage'u podawaliście numery, innych nie brałam pod uwagę, więc zapraszam na moją grupę, bo tam zawsze daję informacje o takich rzeczach i tak samo na moim snapie. Więc widzimy się w kolejnym filmiku i pa pa!